Mamy prezydenta, który jest związany ze sportem i inwestuje w rozwój sportu dzieci i młodzieży, sportu seniorskiego, jak również promowanie sportu, aktywności fizycznej, rozwój infrastruktury sportowej w mieście Łomża. Inwestujemy w to, bo wiemy, że jest to inwestycja w zdrowie przyszłych pokoleń i warto promować te postawy aktywne właśnie na polu sportowym i cieszymy się bardzo, że już po raz czwarty gala Suzuki Boxing Night zagości w naszym mieście. Sport wyczynowy, boks, pięściarstwo olimpijskie na najwyższym poziomie, zarówno sportowym, jak i organizacyjnym. Ubiegłe lata pokazały, że cieszy się ono dużym zainteresowaniem zarówno wśród mieszkańców, kibiców, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, aby to wydarzenie oglądać, i fakt, że jest to transmitowane w telewizji ogólnopolskiej, sprawia, że Łomża może być promowana jako miasto, w którym odbywają się właśnie takie wydarzenia, że miasto, które stawia właśnie na aktywność sportową.
Na konferencji prasowej dowiedzieliśmy się, że na pewno mocnym punktem Fight Cardu, czyli karty walk gali, będzie mistrz świata kadetów Fabian Urbański. To też przyciągnie chyba tych młodych ludzi, pokaże, że naprawdę jeżeli się ciężko trenuje, można osiągnąć wielkie sukcesy.
Dokładnie tak. Ci pięściarze, którzy tutaj przyjeżdżają, są również inspiracją dla młodych zawodników, chociażby z naszego łomżyńskiego klubu bokserskiego Tiger, do tego, że warto pracować, rozwijać się, rozwijać swoje umiejętności, ponieważ właśnie ciężka praca, konsekwencja powoduje to, że można zdobywać szczyty, można zdobywać medale najważniejszych imprez sportowych. Ubiegłe zawody Suzuki Boxing Night odbywały się tuż przed kwalifikacjami olimpijskimi. Szczęśliwe igrzyska, medal olimpijski zdobyty przez reprezentantkę Polski. Tutaj również zagoszczą olimpijczycy, właśnie ci, którzy reprezentowali Polskę na tych najważniejszych zawodach i jestem przekonany, że to będzie właśnie taka dobra promocja tego sportu właśnie w naszym mieście, w naszym województwie i też inspiracja dla młodych, że warto uprawiać sport, warto być aktywnym i można naprawdę osiągnąć wiele dzięki ciężkiej pracy.
Ja ze swojej strony dodam, że już kadry męskie i żeńskie, seniorskie przygotowują się mocno do nadchodzącego sezonu. Właśnie już w Zakopanem trwa obóz, zaczął dzisiaj się obóz kadry seniorek w Wałczu, także będą mocno trenować, no i przygotowywać się też między innymi do gali Suzuki. I zobaczymy te najważniejsze, najlepsze nazwiska, które w kraju przyciągają też widownię, tak mi się wydaje.
Jak najbardziej. Łomża myślę, że jest dobrym miejscem do tego, aby takie wydarzenie się odbyło. Jest miastem gościnnym i też zrobimy wszystko, aby sprostać temu, aby ci zawodnicy, którzy tutaj przyjadą, też mieli dobre wspomnienia, że warto właśnie do Łomży przyjeżdżać i nie tylko właśnie po to, aby walczyć, aby uczestniczyć w tych wydarzeniach sportowych, ale warto tu przyjechać chociażby, aby to miasto poznać lepiej, jego walory turystyczne, historyczne, bo te są naprawdę na bardzo wysokim poziomie również i warto nasze miasto odwiedzać.
To nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich na galę.
Zapraszamy serdecznie. 15 lutego Hala Olimpijczyków Polskich przy ulicy Księżnej Anny w Łomży, Suzuki Boxing Night, 33. edycja. Zapraszamy do Łomży.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.